Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. A w tym vlogu zajmiemy się właśnie tutaj cięciem drzewa tego ze spichlerza. Także tak, jak zawsze pies musi przeszkadzać nam, no ale to nic. Cicho bądź! Cicho bądź! Cicho. Także tak, spichlerz został, no widzicie? Cicho bądź! Ze spichlerza została zdjęta blacha przez ładowarkę. Tutaj właśnie sąsiad mi przyjechał i mi to ściągnął, blachę, takimi widłami. Oraz później mi go wziął. Dach mi zburzył. Wszystko tego ładnie poszło i mi go przewrócił. Porozwalał ładnie. A teraz się trzeba brać za cięcie właśnie oto takich niepotrzebnych już bali, takich krokw i tak dalej. Dobra, co sobie tutaj podłożymy, o. Kurwa no. Dobra, to co sobie później. Także tak, niektóre takie właśnie deski, znaczy to nie akurat, ale tak jak właśnie coś właśnie takiego, takie cienkie, o. Widzicie, to trzeba ładnie sobie wyjąć. To mi się przyda na takie stoły, bo będę sobie właśnie robił takie stoły tutaj do pikowania, do rozsady różnych warzyw. I mówię, po co mam sobie kupować takie deski właśnie, jak mogę mieć tutaj za darmo. Jeszcze wytrzymają parę lat takie deski. Także co, ja odpalam piłę i coś będziemy sobie tutaj ciąć. Coś tego i coś sobie trochę potniemy. To będzie taki vlog, więc to też do rozbiórki. No wszystko trzeba tutaj ładnie posprzątać. Blachę trzeba załadować na przyczepę dużą i wywieźć to na złom, ponieważ jest już na nic, nie? I do niczego mi się nie przyda, więc właśnie... A kurde. Dobra, ja odpalam sobie piłę.
Trzeba uważać trochę z piło. Później będzie zmiana, później tata przyjedzie z pracy, to mi pomoże coś tam przy tym. Więc będzie się działo. Trzeba uważać, bo żeby nie polecieć właśnie z to piło, bo to nie ma żartu. Lepiej się trochę pobawić, o tak o. Zaraz będą komentarze, że po co sam to biorę. Nie mam takiego doświadczenia w cięciu piło, że sobie krzywdę zrobię i tak w ogóle. Ale jak wiecie sami, trzeba coś samemu próbować robić. Trzeba się po pierwsze uczyć robić. Także tego. Także tego się mandero. Jak to mówi Mateusz Żabczyński, siemandero. Także tak. Kurde. Przydałaby się jeszcze druga osoba tutaj. No ale właśnie. Samemu to tak se można zrobić, kurde. To przetniemy. Ach, takie to kurde. I powoli idzie nam. Także co? Tutaj muszę w dwie osoby to ciąć, bo samemu to jest źle. Mówię, że samemu jest źle ciąć. Także niech sobie piła tutaj odpocznie. Ja sobie zaczekam na tatę. Będziemy coś we dwóch działać. Ale też sobie zaraz tutaj ogarnę kilka rzeczy, żeby coś podgonić. Także co, widzimy się w następnych vlogach. Wkrótce będzie, a czyli już jest na gospodarstwie nowy nabytek, ale to ze zwierząt. Także tego. Nagram coś wam o nowym nabytku.
I to będzie na sobotę. No może trochę wrzucę częściej, no ale zobaczymy. Jeżeli by miały być vlogi na tygodniu częściej, to mówię wam, że będą o godzinie 18 lub 19, tak jak był odcinek w sobotę pierwszy. Także myślę, że wam się vlogi spodobają z tego typu, z rozbiórki i w ogóle. Także co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!